Za chwilę doświadczę stanu nieważkości po raz pierwszy w życiu. O mój Boże, o mój Boże. To jest absolutnie niesamowite.
O mój Boże.
To jest kompletnie surrealistyczne. Jest zdecydowanie lepsze niż przypuszczałem. Powiem to od razu. Powoli unoszę się ku sufitowi kabiny i właśnie to się dzieje. Jestem niezwykle podekscytowany, bo tuż za mną stoi samolot wykonujący loty paraboliczne w stanie nieważkości. Znajduje się we Francji. Przyjechałem na zaproszenie youtuberów Bruce oraz Diana znanej jako dziewczyna od fizyki. Będziemy lecieć po paraboli, aby uzyskać środowisko nieważkości. Zapowiada się ciekawie. Chodźcie.
Witamy serdecznie na pokładzie.
Zasada działania stanu nieważkości jest dość prosta. Samolot wraz z całą kabiną musi przyspieszać ku ziemi dokładnie tak samo, jak ciało swobodnie spadające w próżni. To przyspieszenie około 9,8 metra na sekundę do kwadratu. Wyobraź sobie, że twoje ciało to długopis, a samolot to butelka. Podczas swobodnego spadania nie ma siły nacisku między długopisem a butelką, więc długopis znajduje się w stanie nieważkości. Można by sądzić, że wystarczy skierować samolot w dół w nurkowanie, lecz to tak nie działa. Zamiast tego samolot wznosi się pod stopniowo zwiększającym się kątem. W kabinie bez okien nie widzisz, co się dzieje, a czujesz jedynie nacisk podłogi, około 1,8 razy większy od ciężaru twojego ciała. To dlatego, że przyspieszenie samolotu jest skierowane ku górze i prostopadle do podłogi, co znacząco utrudnia utrzymanie równowagi. Nie tylko stajesz się niemal dwa razy cięższy, lecz także krew spływa z okolic głowy ku stopom, przez co poczułem się mocno oszołomiony. Najwygodniej jest leżeć na plecach i unikać ruchów głową lub gwałtownego zmieniania punktu skupienia wzroku, ponieważ w środowisku hiper-G układ przedsionkowy reaguje nadmiernie i może to wywołać kinetozy. Dlatego nie bez powodu nazywa się to kometą wymiotów.
Podoba mi się ta nazwa.
To jest fajne. Czuję się, jakby ktoś na mnie leżał. Tak. Mega fajnie. Samolot wznosi się pod kątem około 50 stopni, a następnie ciąg silników zostaje zredukowany i maszyna przechodzi na trajektorię paraboliczną. W tej fazie paraboli doświadczasz stanu nieważkości. Czuję, że staję się coraz lżejszy. Och, to uczucie jest tak niezwykłe, naprawdę bardzo nietypowe. Samolot oraz twoje ciało nadal poruszają się w górę, lecz jednocześnie doznajecie przyspieszenia skierowanego w dół. Diana. Następnie samolot osiąga wierzchołek trajektorii i zaczyna ponownie przyspieszać ku powierzchni Ziemi. Maszyna przyspiesza ku Ziemi z przyspieszeniem równym temu, które ma obiekt swobodnie spadający w próżni. Piloci muszą niezwykle precyzyjnie sterować ciągiem silników, aby zrównoważyć opór powietrza i utrzymać dokładnie takie przyspieszenie.
O mój Boże, jak się czujesz?
To absolutnie niesamowite.
To przypomina sytuację, gdy wyrzucisz butelkę do góry, długopis w środku jest w stanie nieważkości od chwili jej puszczenia aż do momentu ponownego kontaktu z podłożem. Po około 22 sekundach nieważkości piloci wyprowadzają samolot z nurkowania, ponownie narażając nas na hiper-G podczas przyspieszania ku górze. Łącznie wykonaliśmy 13 parabol nieważkości, a także jedną parabolę o grawitacji marsjańskiej i dwie o grawitacji księżycowej. Właśnie znajdujemy się w symulowanej grawitacji Marsa. Może uda mi się wykonać podciągnięcie jedną ręką. Jestem Marsjaninem. Zabraliśmy ze sobą kilka eksperymentów do wykonania w warunkach nieważkości, więc teraz działamy mniej więcej w jednym G przyspieszenia grawitacyjnego. Tak wygląda płomień tej zapalniczki w normalnej grawitacji. Spróbujemy teraz w warunkach hiper-G, a później w stanie nieważkości.
Zobaczymy.
Uznajemy za oczywistość, że płomień ma wydłużony kształt, lecz wynika to wyłącznie z działania grawitacji. Produkty spalania posiadają wyższą energię, poruszają się szybciej i zajmują większą objętość niż chłodne otaczające powietrze. Siła wyporu przewyższa ich ciężar, dlatego ogrzane powietrze unosi się ku górze. To unoszenie wspomaga dopływ tlenu wokół płomienia, podtrzymując reakcję spalania. Właśnie przechodzimy przez hiper-G. Nieustannie zdmuchuje płomień świecy, bo obciążenie hiper-G jest naprawdę odczuwalne. W warunkach hiper-G ten efekt się nasila, ponieważ efektywne przyspieszenie grawitacyjne jest niemal dwa razy większe. Zwiększa to różnicę między ciężarem ogrzanego powietrza a ciężarem chłodniejszego powietrza wokół. Dlatego gorące powietrze unosi się szybciej, tworząc dłuższy, bardziej wyciągnięty płomień. O mój Boże. Zauważ, że w stanie nieważkości płomień prawie nie unosi się, bo brak jest wyraźnej siły wyporu, która mogłaby go podciągnąć ku górze. Dlatego proces spalania przebiega gorzej. Pojawia się dużo dymu unoszącego się ze świecy. To naprawdę fascynujące.
Hej, Zak!
Cześć.
Wciąż następował przepływ gazu, dlatego płomień nie miał idealnie kulistego kształtu. To nie jest kula, ale wygląda naprawdę nietypowo.
W stanie nieważkości gorące powietrze nadal ma mniejszą gęstość niż chłodne, ale nie działa ciężar ani siła wyporu. Dlatego płomień nie unosi się wysoko. Płomień utrzymuje swój kształt dzięki ciągłemu dopływowi paliwa z zapalniczki. W przeciwnym razie przybrałby postać kuli, jak na stacji kosmicznej, gdzie podtrzymanie spalania jest trudne, bo tlen ma ograniczony dostęp do paliwa, a produkty spalania gromadzą się wokół płomienia. Jeśli nie znamy lokalnego przyspieszenia grawitacyjnego, obserwacja kształtu płomienia może być dobrą metodą jego określenia.
Przywiozłem sprężynkę, by sprawdzić, jak powoli opada w stanie nieważkości. Oczywiście tutaj nie mogłem zawiesić sprężynki pod jej własnym ciężarem, więc zamiast tego zakręciłem nią nad głową. Efekt jest podobny. Każdy zwój pozostaje naprężony, aby utrzymać długość sprężynki, z wyjątkiem tego zwoju, który doświadcza przyspieszenia podczas ruchu po okręgu. Chciałem sprawdzić, co stanie się z końcem sprężynki w chwili jej puszczenia. Zaczynamy 3, 2, 1. Widziałeś? Sprężynka pozostała rozciągnięta i obracała się z bardzo zbliżoną częstotliwością jak wcześniej. Początkowo uznałem, że to dość banalny wynik. Później zrozumiałem, że sprężynka się nie skraca, ponieważ ciężar nigdy nie był istotnym elementem równania. Sprężynka została rozciągnięta początkowo wyłącznie z powodu rotacji. A ponieważ po jej puszczeniu nadal wykonuje ruch obrotowy, wymagana jest niemal taka sama siła naprężenia, aby ten ruch po okręgu podtrzymać. Dlatego w ogóle się nie skraca. W stanie nieważkości sprężynka może pozostać rozciągnięta i obracać się, nie ulegając skróceniu. Będzie kontynuować obrót tak długo, jak napięcie sprężyny dostarcza siłę dośrodkową. To całkowicie przeczy mojej intuicji, która przecież pochodzi wyłącznie z doświadczeń w warunkach grawitacji. Doświadczenie nieważkości było absolutnie niezapomniane, ale najbardziej podobało mi się to, jak wystawiło moją intuicję fizyczną na próbę. I właśnie z tego powodu konieczne są eksperymenty prowadzone w stanie nieważkości.